I znowu przemycamy. Ojo.
No, proszę Państwa, no jesteśmy w szpitalu rehabilitacyjnym tutaj w Jantarze, prawda? Więc tutaj nie wolno dzisiaj w ogóle, no nie tylko dzisiaj, w ogóle nie wolno wychodzić poza bramę. Dzisiaj są odwiedziny, ale niestety widać, tam strażnik chodzi, nie wypuszcza ludzi. Zakupy to przez płot przerzucają, jak w jakimś obozie. No tak to wygląda. No na spacerniaku można sobie wyjść, ale też wszystkie boczne drzwi pozamykali, bo są odwiedziny. Nie wolno pacjentom wpuszczać do swoich pokoi. Ponadto można się spotykać tylko w kawiarni bardzo zatłoczonej, do której tak naprawdę no, dostęp jest też utrudniony, bo na parterze drzwi zamknięte, u góry można wejść przez pierwsze piętro, tylko i wyłącznie. No ja się pytam, co to za obóz jest, no bo to wygląda, że to nie szpital, tylko obóz jakiś, gdzie można tylko regulaminy trzeba czytać, bo jak mi lekarz powiedział, że regulaminy czytać, a ja ostatnio zostałem szarpany, popychany przez ochroniarza, bo metr za bramę wyszedłem, żeby odebrać zakupy. Proszę Państwa, no, do czego dochodzi? Szpital rehabilitacyjny polecam, Gdańsk Jantar. No tak to tutaj to wszystko działa, proszę Państwa. No, jako dziennikarz mogę tylko powiedzieć, że jestem zbulwersowany, kiedy ja jeszcze powiedziałem o tym incydencie, że mnie w czwartek napadł ochroniarz dwumetrowy i popychał i szarpał pacjenta, który chory kręgosłupa. To się okazało, że lekarz powiedział, jak panu się nie podoba, to niech pan się wypisze na własne żądanie. No ja dziękuję. Przepraszam bardzo. Gdzie ja jestem? W obozie czy w szpitalu rehabilitacyjnym? A wygląda na to, że to obóz.